Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Mamy krótką zapowiedź nowego sezonu, czwartego.
My soldiers may be frail, but never craven. The dying wails of traitors are my favorite melody.
Nowi bohaterowie.
Becoming food for Mother is your honor.
No i tu w tytule nowa rasa, którą właśnie podejrzewałem też o nową historię. Nowa mapka. Rasa Tigersfolk, czyli właśnie te tygrysy. Asketius, o którym też wspominałem, ale w formie bossa. Graficznie, jak zwykle, bardzo ładnie. To jest nowa postać z Fame Under, nowy boss,
To your heart's content.
nowy sprzęt i nowe artefakty. Nie wiem tylko, czemu upgrade'ują je na mityczne. Nie do końca tutaj ten ruch um, ogarniam, jaki jest jego powód. No i będzie też zapowiadany nowy taki tryb, jeżeli chodzi o Vortexa, o Vortex taki trochę w czerwień ubrany. No wszystko sobie spokojnie przerobimy. No i tutaj summoningi, banery. O tym było troszkę we wczorajszym odcinku. Kto nie widział, to zachęcam do obejrzenia. No i oczywiście zmieniają się właśnie te pary Elemental Affinities, a tak naprawdę
Rolling in the Dragonheir world.
to wracają do tych z sezonu pierwszego. Więc tu jeszcze w formie obrazków, dokładnie tak, mamy to te Elemental Affinity nazwane jakoś właśnie każdy swoją nazwą. To akurat nie ma większego znaczenia. Tiger Folk, No i tutaj to zagadnienie dla mnie dosyć tajemnicze, czyli artefakty z legendarnych stają się mityczne. Tutaj jest o właśnie nowych banerach, kogo tam będziemy mogli sobie wylosować. No i te tikety też oczywiście, których wczoraj jeszcze nie było na serwerze testowym, ale o tym wspominałem. No i jak to wygląda? No wracamy właśnie z sezonu trzeciego na sezon czwarty, więc to akurat jak to się nazywa, nie wiem, czy to ktokolwiek pamięta, ale będzie Fire's Poison, tak, czyli płomyczki z trucicielami, piorunki będą ze słoneczkami, Lightning Radiance i Ice będzie z nekromantami, czyli właśnie lód jako taki. Jedźmy szybciej. No to jest ten nowy właśnie, nowa rasa. No tak do pustyni właśnie mi pasowała. No zresztą mają takie stroje wschodnie, więc zobaczymy w grze. Są te nowe tereny, jeden taki właśnie pustynny, drugi taki polawowy, jakby tu się jakaś lawa już rozlała. No i mamy też tego właśnie Asketiusa, nie w formie bohatera, tylko w formie bossa. Z nim będziemy się mierzyć w tym właśnie Otherworld Challenge, czyli no tutaj znowu było troszeczkę niejasności, czy będzie nowa historia. No wygląda na to, że będzie, ale w tym Otherworld, więc tak jak to było ostatnio, tak i tutaj będzie w tym momencie. No i właśnie te sety, które z legendarnych stają się mityczne, no wizualnie coś tutaj tak jakby poprawili, ale czy to jeszcze jest z czymś związane, to się tym też zajmiemy. Pięć nowych legendarnych właśnie tych setów, jeżeli chodzi o ekwipunek, to też sobie gdzieś tam omówimy. No i to, co jest tutaj takie też jedną z większych atrakcji sezonu czwartego, którą omawiali, to jest ten nowy tryb właśnie w Vortexie. Więc dzisiaj tylko taka sygnalizacja, co tam się dzieje i też sobie zobaczymy, no jeszcze u mnie przynajmniej sezon trzeci review, więc tutaj jakieś moje nagrody. Powiem wam, że zająłem chyba sto pięćdziesiąte Drugie miejsce, więc zabrakło mi niewiele, żeby być w tym tirze tam sto pięćdziesiąte trzecie. Nie drugie, tu przecież mam przed oczami. I no trochę pechowo, ale to bym miał trochę kryształów więcej, dwie kostki więcej, tikety bym miał te same. I sklep sobie też obejrzymy może w oddzielnym filmiku, co tam się pozmieniało. No tu jak zwykle to Echo of Klepsydra zmienia się w ten Pure Sandcore, więc to będzie nasza waluta do wydatkowania w sklepie. No i tu nagromadzona przeze mnie esencja do upgrade'owania artefaktów. Mniej więcej widać, jak została przeliczona z trzystu trzydziestu tysięcy na dziewięćdziesiąt cztery i pół, więc tak trzydzieści procent mniej więcej z tego zostaje. Coś tam jeszcze? Tu chyba właśnie to, co dostaję, nowego konika i rzeczy, które tutaj są. Zaczyna się nowy sezon. No właśnie, lawa, to, to o tym wspominałem. Tutaj jeszcze raz powtórzone nowe połączenie par Affinity. Nowa mechanika. No dobrze, zobaczymy, co to będzie z tą nową mechaniką. Now, nowi bossowie i nowy sprzęt i nowi bohaterowie. Więc jeszcze raz w formie powtórzenia. Wave Render, nowy wierzchowiec. Ok, może mogę go sobie teraz poużywać. I zobaczmy. Mhm. Nameless Bard, to jeszcze to zobaczmy. Powinien nam chyba opowiedzieć, cóż tam były jeszcze, jakie dokonania właśnie w poprzednim sezonie. No to zróbmy to jeszcze tutaj. Taki w sumie wstępny odcinek, co nas czeka. Cóż ty bardziej nam tutaj powiesz. Więc tak, prawie trzydzieści tysięcy energii skonsumowanej, dwieście trzynaście milionów golda również. To jest to. Zdobyłem szesnastu nowych, legendarnych bohaterów. Pierwszym z nich był Whisk i dziewięćdziesięciu czterech epickich bohaterów. To jest mój dorobek z sezonu poprzedniego.
trzydziestu sześciu bohaterów wytrenowanych na poziom setny. To nie wiem, czy dużo. Nie, nie potrzebowałem zawsze aż do setnego poziomu ich upgrade'ować, więc yy, tak to zostało. Yy, Damage ranking, no tutaj akurat na tym final bossie taki bardzo przeciętny. No tutaj trochę lepszy na Vortexie, ale ja Wam niejednokrotnie pokazywałem, jakich zawodników mam na serwerze. Tu znowu są oni, serwery są jakoś łączone, więc pewnie będzie znowu gorzej. I no tutaj czasy, tak, więc gobliny pięćdziesiąt sekund, coś mi się wydaje, że jednak lepszy był ten czas na najwyższym poziomie. A, tutaj tak, trzydzieści osiem, bo to są gobliny trzy. Dobra, domeny, Flame domeny, Frost domeny też po trzydzieści sekund, Tempest domen dwadzieścia trzy sekundy. No tak to wyglądało już na koniec, że, że, że przebiegałem to sprawnie. To na początku zawsze są trudności. Grave of Venom czterdzieści osiem sekund, Grave of Curse, którego o, to chyba właśnie jeszcze początkowy wynik, tak samo jak i Grave of Rot, bo już dawno tam nic nie farmiłem. Heretical Ruins minuta piętnaście i Ancient Battlefield dwie minuty dwanaście, ale oczywiście wszystko w najwyższych poziomach. Fame Under ukończone, tutaj jak najbardziej, no i Pillar of Trial także ukończone przeze mnie, no były z tego jakieś tam też filmiki i pewnie w tym sezonie również będą w tym nowym Affinity. A jeszcze Arena, mm, a win rate, no to osiemdziesiąt dziewięć na, na zwykłej arenie. E, Tutaj tylko trzydzieści sześć, co to jest w ogóle? High, a, najwyższy ranking w historii na tej zwykłej arenie. No widzicie, nawet szósty ranking miałem w którymś momencie. Więc w sumie to jest bardzo dziwne. Znaczy, że tak wysoko przy tych moich tutaj współgraczach. No i tutaj kolejna arena, ale to jest właśnie ta, na której się w ogóle chyba nie skupiałem, czyli Champions Arena. Tak to wygląda. No więc wiemy, co nas czeka. Rozpatrzymy sobie te właśnie poszczególne tematy w oddzielnych odcinkach. Zaczynamy, przynajmniej ja, nowy czwarty sezon.
I mam nadzieję, że będzie lepszy od tego poprzedniego i będzie to powoli iść w górę. No i już tutaj się doczekamy i wydarzenia związanego z Dungeons and Dragons, i wydarzenia związanego właśnie z tym całym festiwalem dębu. Tutaj już wiadomo, wszyscy zaczęli samonować, więc znowu powtórzę za wczoraj. Życzę Wam dużo szczęścia, a my będziemy się widzieć w kolejnych filmach już dedykowanych tu poszczególnym obszarom w grze, bo u mnie już tu widzę, wszyscy ostro samonują. Dobra, powodzenia, dzięki za uwagę, zostawcie łapkę i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!